To jest uchwała, która jest nie do końca realizowana od 2014 roku. Też nie, nie widzę zasadności zakupu i inwestycji w owe łańcuchy. To nie są rzeczy tanie. Jak się orientowałam w cenach, to jest od 40 do 150 tysięcy za sztukę. Więc y, nawet najtańsze to już jest 80 tysięcy. Y, Nie jest to rzecz y, konieczna y, w...
To samochód dobry się kupuje.
Proszę?
Przepraszam, tak? Od 40 do 150.
Do 150 tysięcy potrafi kosztować łańcuch, tak?
A tam pozłacane nie muszą być.
To chyba z jakimiś diamentami albo z czym, nie wiem, no.
No, znaczy się, y, że tak powiem,
No za 150 tysięcy to już średniej marki, średniej marki samochód
Wykorzystują to.
no ale no tak kosztują, a tym bardziej, że to y, wiemy, że wnioskuje o to samorząd, tak?
jest. To chyba z, z białego złota, z, z brylantami.
Nie czytałam specyfiki, chciałam się tylko zorientować.
Jakieś szlifowane kamienie specjalne sprowadzane gdzieś tam może z Afryki.
No może i ze złota, jak samorząd stać, no. Nas nawet nie stać, uważam, na te za 40 tysięcy.
40 tysięcy za łańcuch.
Y, Nie jest to konieczna y, rzecz do zakupu i bardzo bym prosiła Państwa o przychylne potraktowanie
Ja bym to w Meksyku taki łańcuch miał. No.
Stali nierdzewne i teraz
tej sprawy. Zamkniemy tą
No
są takie
y, ciągnącą się
pewnie.
PRL-skie To o to chodzi, że bezpośrednio samorządy mają.
uchwałę od 2014 roku, tylko w, y, że tak powiem, kwestii łańcuchów, bo reszta jest zrealizowana.
Nie, nie wiem. No ale trzeba najbardziej dla samorządu nie?
Dziękuję.
No.
Takie, takie insygnia.
No są bogate samorządy już.
No ale sąsiednie nasze.
Pytania?
Ja uważam, że jednak da, dodaje to powagi. Wszystkie samorządy ościenne obok są y, zaopatrzone w te insygnia i y, nie wykreślałabym, nie skreślałabym tego. Samo to, że pani odszukała dokumentów, że to się wlecze od 2014 roku, gdzie koszt był znacząco inny aniżeli aktualnie,
Tak, sensu nie.
Nie kojarzę.
było 30 tysięcy bodajże, tak?
To, y, no proszę Państwa, no jak y, k- y, którego samorządy mają, bo już mają od dawna, więc mają, tak?
No czyli jak my żeśmy wywołali uchwałę, mogło być.
A y, jak ja sobie pomyślę, że y, należałoby mi, to, bo to jest tak, zakup łańcucha, tak? To jest 80 tysięcy. Przeczytałam y, dwa, dwóch łańcuchów, tak?
Nie.
No najtańszy 40 tysięcy. To nie jest zakup tylko łańcucha. Do
To u nas
No za
tego musi być stworzony
powolę zrobił.
takie pieniądze za rower
regulamin, odpowiednia skrzynka, tak?
Powol u nas zrobił.
Ym, odpowiednie klucze, kto przechowuje, kto ma dostępność, y, cała procedura tego wszystkiego. Jest to skomplikowane. A czy naprawdę y, jest to konieczne? Myślę, że mamy wiele, wiele ważniejszych rzeczy do zrealizowania i zainwestowania. Dziękuję.
Za takie.
Pieniądze to no oczywiście, że nie.
Nie, też się zgadzam, ale nieusatysfakcjonowany będzie pan Eugeniusz, który serce włożył w to.
Ewentualnie można, można poszukać gdzieś tam w internecie, może ktoś no, za jakieś takie rozsądne pieniądze zrobi. Ja sobie nie wyobrażam 100,
No, znaczy się, no ale czytałam dosyć długo i próbowałam różnie tych wykonawców, a też jakieś mennice to...
przepraszam, wydać 40 czy 50 czy 100 tysięcy, żeby go raz założyć, czy dwa razy na jakoś Nie, absolutnie nie.
No dokładnie, dokładnie. Ja też. Ja uważam, że
Właśnie to też mają określone ramy, parametry,
Rzecz zbędna za takie pieniądze.
parametry tak.
bo to też było zatwierdzane przez Komisję Heraldyczną, także to może być tak, że kupimy sobie
Musimy porozmawiać, a żeby wskaźnik uchwał dostosować. Tu są akurat wzrost był, wiesz, budżetu,
Co chcemy.
łańcuch właśnie co
przychody, no to trzeba
Co
chcemy.
na, na to
On musi
chcemy i jakie chcemy.
zawarunkować.
spełniać określone normy i wymogi.
Nie. To jest...
Dobrze, dziękujemy. Czy jeszcze są jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie dziękuję bardzo i zamykamy posiedzenie komisji.
Tak, ja wszedłem później.
Dziękuję.
Wiem. Mówię, to
Zamknięte.
Wielokrotnie.